TRZASKOWSKI będzie prezydentem Polski, a PiS zostanie wyprzedzony przez PO w sondażach wyborczych. Takie wizje snuł Robert Mazurek z kanału Zero jeszcze rok temu. Jak się odnosi do swoich zeszłorocznych przewidywań? Koniecznie posłuchajcie.
Rafał Trzaskowski jest prezydentem Polski. Robert Lewandowski nie gra w reprezentacji, a euro jest po 3,60. Co to za głupoty? A, no wszystkie te brednie, proszę Państwa, wygadywaliśmy w kanale Zero. Wygadywaliśmy niespełna rok temu, kiedy chcieliśmy przewidzieć, co wydarzy się w roku 2025. Jedną rzecz przewidzieliśmy w 100%. Przyznacie Państwo, w 100%. Przewidzieliśmy, że będzie grubo i że będziecie się z nas śmiali. Ze mnie najbardziej. Przewidzieliśmy to. Proszę bardzo. Najbardziej lubimy patrzeć, jak inni się kompromitują, jak robią z siebie durniów. No to tym razem my wyjdziemy na durniów. Ano dlatego, że postanowiliśmy powiedzieć wam, co dokładnie wydarzy się w 2025 roku. Kto wygra wybory prezydenckie w Polsce, po ile będzie dolar i euro i sensacyjne informacje o Robercie Lewandowskim też zdradzimy. To wszystko już teraz. Zapraszam, oglądajcie, będzie grubo. Aha, najbardziej będziecie się śmiali za rok, jak zobaczycie, co myśmy tutaj nawygadywali.